Funduszów na rok bieżący i słyszę za moment zupełnie inne dane, które ja podawałam, są opublikowane, podpisane przez pana burmistrza. W tym skoroszycie nie mam prawa z niego korzystać dzisiaj. Proszę państwa, zadłużenie wynosi 24 miliony 300. Deficyt to są niezapłacone faktury. Proszę państwa, kredyt, który czeka na uruchomienie, to jest 8 milionów 50. Proszę mi nie mówić, że nie. Proszę mi nie mówić. Tu jest dokument podpisany przez pana burmistrza i proszę nie robić mi z... Wie pan. Rozumiem te cyfry i rozumiem to, co pisze. Proszę mi nie opowiadać, panie burmistrzu, że procent zadłużenia to jest 30 parę procent. Po zlikwidowaniu deficytu i uruchomieniu kredytów, który niestety, ale musi pokryć, zbilansować budżet, to jest 43%. I to są kwoty z tego dokumentu podane. Proszę, proszę, proszę nie forsować nieprawdziwych danych, bo ja tutaj nie mam zamiaru prowadzić akcji wyborczej brutalnie, ordynarnie, chamsko. Ja chcę spokoju w kulturze, z kulturą i na miarę naszych jakichś oczekiwań, ale ordynarne kłamstwo mnie irytuje. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również, drodzy Państwo.
To jest przez pana podpisane.
Tym samym nasza debata dobiegła końca i kończymy tę debatę.
Proszę mi,
Natomiast ja zachęcam,
to jest pana podpisane i proszę mi nie mówić, że ja oszukuję.
być może sami kandydaci będą chcieli ze sobą rozmawiać, ale mam nadzieję, że też kandydaci teraz już bez mikrofonu będą do Państwa dyspozycji.
Proszę bardzo. To jest sprawdzane.
Ja bardzo dziękuję za to, że Państwo byli z nami, że zechcieli wysłuchać tego, co kandydaci mają do powiedzenia, za to, że chcieliście zadać pytania i zachęcam oczywiście, żeby obejrzeć relację jeszcze w całości, być może jakaś mała analiza Bytów Nasze Miasto, jak również tygodnik Dziennik Powiatu Bytowskiego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeśli Państwo chcą indywidualnie, mam nadzieję, że można podejść jeszcze do każdego z kandydatów i pytanie zadać. Też są, mam nadzieję, do Waszej dyspozycji.